Dzień dobry, dobry wieczór. Dokładnie druga trzynaście w nocy. Witam na pierwszym odcinku z Overwatcha na AriviRp. Na którym sobie sprawdzimy, co gracze o drugiej w nocy działają u nas na serwerze. Ja kłaniam się bardzo nisko. Z tej strony Owczi. Jestem na tym serwerze adminem. Zobaczymy, co tu się wyrabia, co ludzie robią. I z fajnych informacji, yy, z fajnych informacji dla osób, które będą nagrywać fajne R P, mimo tej godziny. Będziemy ich nagradzać pięćdziesiąt, pięćset, pięćset końców i dam po prostu, tak? Proszę tutaj się nie śmiać ze mnie. pięćset końców taka osoba dostanie. Jeżeli ktoś będzie odpierdalał syf, będziemy go banowali. Eee, stricte mam nadzieję, że nie będę musiał tu za dużo wycinać i że coś się będzie działo. Ja też sobie po prostu sprawdziłem przed chwilą graczy, więc zobaczymy, co się dzieje. Sprawdzimy sobie też administrację, co robi, chociaż oni teraz chyba nagrywają TikToki czy fity robią, więc no nie wiem, czy tam co będzie co do oglądania. Aczkolwiek przeniesiemy się już do pierwszego osobnika, który sprzedaje narkotyki z kolegą. Gdzie oni w ogóle są? Aha, okej. I oni chyba zbytnio nie będą tutaj rozmowni, nic ciekawego nie będą robić, więc sobie zrobię sianko, jeżdżą dwoma Bentleyami tymi samymi. A jeszcze sprawdźmy sobie tak. Ma sto sześćdziesiąt metrów ode mnie, to niedaleko, a to jest
Odrabiane.
Pierdolić tę aplikację.
medyk.
Do widzenia.
Do widzenia.
Patrz, na aplikację mam.
Zobaczymy sobie w ogóle, bo u nas jest zakaz na medyku noszenia
Nie widzimy takich rzeczy.
Nie wiem, co słowo.
broni.
To weźcie mi zbadajcie, czy mam to, czy nie.
I tu mamy jego ekwipunek i on
No skróci
Dobra,
broni nie ma, a ten drugi?
pan się ze skierowaniem.
Y, Godność pańska.
Zbadajcie mi to, czy mam zrobię.
Godność pańska.
Taserek, tylko co to jest?
Yy, Fernando jakiś tam.
A, pluszaki jakieś, okej, okej. Nie widziałem jeszcze tego, jakby nie używam takich rzeczy, teraz mamy też zwierzęta na serwer, też tego nigdy w życiu nie użyję, więc
Ten Fernando... Yy, już ci mówię.
Fernandez.
<clears throat> nie ma co tutaj w ogóle
Fernandez.
No, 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 no.
mnie pytać o jakieś sprawy serwerowe, bo ja nie, natu- nie używam takich po prostu rzeczy.
Pan się kurwa nie wie,
Dobra.
Jakby ja gram sobie P D K, gram sobie crime
pan nie wie, jak się nazywa?
Pewnie
i
Ale ja nie będę właśnie tym A możemy
biorę Cosa Nostra.
nie gram ani rodzina nic.
od razu przebadać sobie?
No nie wiem, to skosztuje, wie pan. No to...
To mnie stać, ale ja chciałbym przebadany zostać.
To jest czyste.
Dobra, nic pan nie ma pana.
Kiedyś śmiesznych sytuacji.
Yy, nie potrzebuje pan pomocy medycznej, proszę opuścić szpital. Bardzo ładnie pana proszę.
No ja chciałbym się przebadać, nie można to u was?
No, nie można. Jeszcze raz pana ładnie proszę. A co, jakie badania pan potrzebuje?
Jak to nie można się przebadać?
Jakie?
Ciekawe, no. Chcę, że tak cicho jestem, ale też chcę ich usłyszeć. Ja podbiję może ich jeszcze w O B S-ie od razu. Po prostu dźwięk podbiję, poczekajcie. Mm, sekundka, bo też sobie tego nie przemyślałem, że może być... Nie, to mam na full. To jeszcze tu mogę tylko zmienić ustawienie, żebyście też lepiej słyszeli dźwięk.
Dobra, porobimy.
W razie W dajcie mm, znaka, czy wszystko działa.
Ponakopują wszystkich kartelowców i jakąś, jakąś próchwę i już nie chcą się ze mną bić.
Nie, tu dźwięk. Efekty. Tu jakiś dźwięk bez skina.
Tutaj wyłącz tą.
E, jakie miał tam I D? To chyba... To chyba się nic nie wydarzy.
Chyba że Klaw weźmie go na badania. Czy on go weźmie na te badania, czy go oleje? To jest pytanie za sto punktów. Bo gdyby wzięli kogoś na badania, to wiecie, mogło być tak, że ktoś coś fajnie podgrywa i na- nadalibyśmy ziomkowi końce. Ktoś zgłasza na radio, tego nawet nie słyszę. Nic nie mówię. Cisza jak makiem zasiał. Chyba ziomek go po prostu nie chce przebadać, stwierdził, że nie będzie badań. I chuj. Nikogo to nie interesuje. Tu strzała jedzie jakiś bombowodzem. Bez felk. Ki jednej. Skoki. No to może się chłopak o fake driving troszkę zahaczyć, jeżeli dobrze pójdzie. Mhm. Damy mu ostrzeżenie może. To też nie myślcie sobie, że jakby teraz będę robić tak, że wiecie, o kurwa, zobacz, owci jest wkurwiający i daje takiemu ziomkowi ten, tylko chodzi o to, żeby to też jakoś wyglądało, no bo teraz patrząc na to, ostrzeżenie, ostrzeżenie jeden na trzy, rzuciłem mu taką informację na twarz, a ma dziesięć sekund. Niech to ogarnie, bo jak ktoś będzie jeździł obok, to już jest taka lipa, nie? Z to był administrator. Co oni tu robią? A. Jak zawsze O F-y. Tu nie ma nawet co oglądać, bo to połowa to jest osoby, które stoją w miejscu i po prostu administratują i sobie stoją po prostu. Nasze auto z GeForce Skinsa. Oho. Oho. Chłopak wyskoczył, no to nie jego wina, że wyskoczył z auta. Ale to już jest. pięć trzy jeden. Tu nie ma inicjacji żadnej. Oni się strzelają, albo mają to w dupie po prostu. Czemu ja nie słyszę ludzi? Czy ja coś zmienię w ustawieniach? Czemu ja nagle nie słyszę? Co się stało? Chyba że jak na radiu gada, tego nagle nie słyszę. Też przeważnie słyszałem. Chyba że nie krzyczy chłopak, musiałem być bliżej niego. Strzelałem się na kwadraciaku normalnie. Ale mu wyjebał. Zobaczymy sobie jedną rzecz. Screenshota chłopakowi zrobimy. Jaką gierkę widzi.
Ogólnie taka sprawa, jeżeli będzie rządowy, to chyba pójdzie na korzyść chłopaków, chyba że on będzie do każdego napierdalał. Ale ten, dobra. To jest jakiś troll pewnie, tak jest. Damy mu na osiem godzin za V D M, niech się ogarnie chłopak. Może wróci, może zacznie odgrywać normalny R P. To może mi dać głos fajny. Bugi, gdzie jest Bugi? Co robi Bugi?
Słuchaj maleńki, jak już tak siedzę. A ty czasami naprawiasz auta?
Tam kogoś słyszę. Coś się pitoli. Bo to też ziomek mówi, że nie słychać. Czemu oni go tu przeszukują? A, to jest Bugi ogólnie naszym administratorem, więc jak oni go opierdolili, to on sobie to załatwi. Ten też go przeszuka?
Co tam, ziomek, co się stało?
O, tylko słyszę. Bugi już chyba sobie to załatwia, więc jest git. Tu mamy na B, zobaczymy sobie.
No chuj, słychać, tylko się świecisz. Pojebane.
Za co mi dziękuję? Bo chłopaki sobie czekają na jakąś strzelaninkę. Nie wiem, o co Bugiemu chodzi, mam nadzieję, że nic głupiego nie będzie pisał.
Na mikrofonie.
A, zjebane są voice. No to idealny moment.
Generalnie na to...
Ryj tam. Chwilę dajcie ciszy.
Generalnie no to ten, tą kokę sprzedawać, nie?
Mm.
No to negocjacje możemy podjąć i zacząć od kilograma za pięć kloka.
Mm.
Takie spotkanie mają, tak.
Pięć kloka.
No. Hurtowo. My mamy w chuj najebane.
Mm.
Proszę.
Trzy siedemset.
Ile?
Trzy siedemset.
Jak ty niedawno się godziłeś na cztery kloka.
No.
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 cztery osiemset.
A z jakiejś kasy jest?
Trzy osiemset.
Kocham Zosię. W ogóle Sigma Kokoszka Amir to jest mój ziomeczek, który ze mną biega w ekipie.
Ile jeszcze raz?
Trzy osiemset.
Na drugiej postaci jest tutaj.
cztery siedemset pięćdziesiąt.
Yy, trzy dziewięćset.
No co oni się negocjują?
Dobra, tak powiedziałem, to się możemy betować, tak trzeba ustalić jakąś normalną kwotę.
No to, to, to mówię, że się chce.
No to cztery i pół. Godzisz się na to czy nie?
Mogę dać cztery trzysta.
Jest druga trzydzieści, ziomki się tu negocjują sobie.
cztery czterysta w czystej w gotówie, no w czystej gotówie hurtowo, bo mamy w chuj najebane.
Fajne to jest.
cztery czterysta jest deal.
Mm, no dobra.
No dobra, no to my zaraz podejrzamy panami.
cztery czterysta, tak?
cztery czterysta, tak.
Ile tego macie?
Kurwa, nie wiem, grubo, grubo ponad tonę. Półtorej, może po dwie, ja nie pamiętam ile tam już jest kurwa vanów wyjebanych.
Oni będą jakiś przemyt robić?
Bo trochę już ojebaliśmy, chyba z pół tony ojebaliśmy, ale generalnie no, to dużo jest, chuj.
Czaję.
No dobra, no to vanami będziemy podjeżdżać po prostu.
Dajcie mi yy, dziesięć minut, muszę to załatwić i możemy się ten.
Dobra.
Możemy sobie tam do nich potem wrócić, zobaczyć co robią. Mrowa nasz administrator, proszę bardzo.
Pięćdziesiąt sześć złotych, coś Czemu?
No i stoją wszyscy. Ale voice się naprawił, także jest git. O, właśnie mówiłem, że są pieski, kotki, dodaliśmy na serwer i wszyscy się bawią tymi petami.
Czemu nic nie mogę zrobić?
Więc spoko, to nie jest, że to jest osoba, tylko że po prostu macie zwierzaka, możecie mieć. Ziomek sobie chyba zdjęcie robi z tym. Tak obstawiam, jak tak stoi. Fajna zabawa dla tych, którzy lubią takie rzeczy. Czy jestem tego fanem? Wisi mi to tak szczerze.
Gracie pod ganga, nie pod ten, pod organizację.
Bo tak to
Człowiek miał taki mikrofon, że ja tam nic nie zrozumiałem, co on powiedział, nie? To nie, tu byliśmy, tu byliśmy. Mateuszek, prezesek.
Widziałam, no.
Yy, Drzwi mogę otwierać i tak dalej, przebrać się mogę, ale na przykład nie mogę stolików wycierać, ani no w ogóle nie mogę nawet tego otworzyć tam, żeby zrobić zamówienie, ani nic. Ale drzwi i tak dalej mogę otwierać, mam dostęp, ale nie mogę robić zamówień, nie mogę nic tutaj robić.
A spróbuj, a spróbuj jeszcze raz ściągnąć i ubrać ubrania.
Dobra.
I sprawdź, i daj mi znać.
Też o takiej godzinie na przykład nie wymagam od ludzi, że jak ktoś powie, nie wiem, zobacz na Discord, to też nie robię z tym nic, szczerze mówiąc. <clears throat> Bo no czasami, wiecie, druga trzydzieści w nocy, siedzicie z kimś, zobacz na Discord, coś ci wysłałem, czy coś, no to kurwa, to można już tak puścić bokiem, nie? Ale jak już sobie oglądamy, ziomeczka sobie biega, <clears throat> to tylko dodam, że pod tym odcinkiem, jeżeli zostawicie komentarz, lajka i suba, to będzie losowanie. Będzie losowanie na końsy. Będzie tych końców tysiąc pięćset i tysiąc, czyli dwa razy końce będą do wygrania. Za to sobie możecie potem otworzyć skrzyneczki. Pod ukośnik skrzynki. Są skrzynki. Warto sobie otworzyć, bo da się fajne rzeczy trafić nawet z tych tanich skrzynek. Ja trafiłem sobie auto chyba z jednej za tych dwieście trzydzieści, coś takiego, gdzieś jakąś tam tanią skrzynkę otwarłem i trafiłem. Więc dwie osoby wygrają. Wymagania znacie. Tu też wrzucę wymagania, które są. Ziomek wyszedł z serwera.
E, pingwin, co robi pan pingwin? Pewnie nic nie robi. O.
W banku nie mam chyba hajsu.
Jednak robi te badania.
No, w gotówce mam coś.
Zobaczmy, jak pójdą te badania.
Dobra, i ustaw sobie.
Szkoda, że mnie przy tym nie było, bo to mogło być ciekawe, czy ziomek umiał odegrać jakby mm, te badania.
No git.
No dobra, chodź.
O kurde. Może to będzie pierwsza osoba, która dostanie od nas końcy. Bo ten drugi medyk to był średni.
Otwórz.
Że powiedzieć, że mu nie zrobi badań.
Otwarte jest. Halo?
<laughs> Ziomkowi się drzwi zepsuły.
Co?
No, idziemy. Nic, wyprowadzam.
Piwi, nie mogę tego użyć.
Ej, medyk.
Mus... Masz
Medyk,
Co się stało?
to.
debilu. Daj mu to.
Co?
Użyj mi to.
A jak coś?
Użyj mu to.
Coś tam. Musisz mi klik.
Fernando.
Fernando. sześćdziesiąt minut daj.
Halo?
sześćdziesiąt.
Kula ortopedyczna.
Nie da.
Też możesz?
O!
Mam.
<laughs>
A skąd wy macie kulę?
Medyk, medyk, medyk.
Siema.
Powiedzieć ci?
No.
Halo.
Masz go.
Zrespiłem.
No to mocny jest.
Co się stało?
A nie macie w tym?
Nie wiem, znalazłem go na ulicy.
Ale pingwina można. Patrzcie.
A, no to musicie używać.
Ty zajebista ta kula jest.
Ja wiem, no ale...
Ja, ale na piętnaście minut.
To ogólnie jak nie macie tego, to trzeba wam dodać.
Ej, bo ja biegać nie mogę teraz.
Mamy, mamy. No nie możesz, no przez piętnaście minut tak będziesz chodzić.
Człowieku, weź mnie na barana, kurwa.
On tego nie dostał?
Nie, nie, idziemy.
Idzie dalej? Mocne.
Chodź, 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 chodź.
X P siedemset osiemdziesiąt. Zobaczmy, co tam się dzieje pod tym, na tym medyku jeszcze.
Ej, dasz mi jeszcze plasterek?
Halo?
Słyszymy się? Halo, halo?
Dam ci.
Medycy jest najbardziej jakby
Nie, plasterek.
Ej, a dasz mi też medyk takie coś?
niewdzięczna rola na serwerze zawsze.
Słyszymy się?
Halo.
Halo, halo?
Weźcie się nim zajmijcie.
No telefon, dobra, zajmijcie się nim. I chuj poszedł. Czyli końcu tutaj nie dostaniemy. No to znowu to samo. Duwalik. No, na motorze gdzieś zapieprza. A, policjant. Duwalik, druga najbardziej znienawidzona <laughs> postać na serwerze. Ja nie wiem, co ludzie mają do niego. Zawsze jak ktoś powie Duwalik, to jest eee, kurwa. Jak z Bitcoinem. To jest ziomek z Burger Shota teraz sobie zapierdala. Case'a w opisie i jazda, nie? Biały miś, tego już oglądałem. To jest problem taki, że czasami klikam w te same osoby.
Bo mi się mylą. Chyba mi się... Ziomek napisał właśnie report. Nie wiem, czy widzieliście, tutaj był przed chwilą. <clears throat> Mogę wam go otworzyć w sumie. Pokażę wam, jak to wygląda. Ziomek pyta, admin, gdzie się sela samolodek złota? Przyjmę to. I... O, za chwilę restart. I zamknę to. Bo jest to głupie pytanie. My nie jesteśmy tego... Takie rzeczy powinni się ludzie dowiadywać I C. My czasami dostajemy tikety na przykład. Dzień dobry. Gdzie mogę sprzedać to i to? Jak, jak potrzebuję, gdzie potrzebuję napad na pleców nie ma. Że ktoś robi... To dzięki za info. W cztery trzy osiem. Dowiedz się I C. C L S. No i jeszcze ziomek ma problem do mnie, że mu nie odpowiedziałem, nie? No ale cóż, jest jak jest. Adix. To jest chyba ziomek, co mnie na często na streamach bywa, jeżeli się nie mylę. Wygląda jak Grafonix, kurwa, tak szczerze, nie? Ale no cóż. Maybe, kto to jest maybe? Ziomek zaproszony w krzaku, tu się strzelają chyba. Zobaczmy od razu. F G M A siedem cztery jeden. Znaczy, jak się schowa w krzaku, to pewnie ten krzak ma, aczkolwiek wiecie, może mieć je mniejsze czy cokolwiek. Ma normalnie krzaczki, ale ma only day'a. Więc zrobimy tak, T X siedem cztery jeden. Daję mu ostrzeżenie.
Kogo ja mam? <laughs> Siebie.
Nie.
O, jakieś słowo to trzeba wypikać.
O kurwa. Zrozumiano, zrozumiano.
Co? Co?
dwa pięć pięć. Tu też.
Co? Ja nic nie widzę.
Wszystko, wszystko zrozumiano, tak? Jeśli się słyszymy.
Ale co?
Wszystko zrozumiano.
Ale co?
Pozdrowienia, pozdrowienia.
Dobra, wytłumacz mi, o co chodzi, dał, nie?
Chyba cała ekipka od nich tak będzie.
Panie Bogu albo Pani Bo Bo Bogowa.
Ale ja mam noc, nie pluj się do mnie, konfidencie.
Ja też.
O, ma noc.
Byłem sprawdzany.
Ja ostrzeżenie mam.
Ja też.
Nie mogę z tego wyjść.
Ziomek ma noc.
Ja mam noc, proszę się nie pruć. Ja mam gammę wysoką w gierce, jak coś.
To jest noc.
Ja tak samo. Pozdro.
To jest noc. Zweryfikuję to po na odcinku. Mamy dwadzieścia minut odcinku. Dobra, jeszcze jedną osobę. Kogoś bym, kurczę, speknął, komuś bym te końcu. Jakby ktoś będzie coś fajnego, ale tu <clears throat> nic się totalnie dzieje. Tu się strzelają.
Za helipadem.
Chyba wjazd jest.
Musisz bokiem tak jakby.
U F-y. Do Bitcoina się wpierdolili.
No i dużo życia nie mają w sumie, nawet na body by tutaj dwóch padło. Altar na kamzie z długą.
Ta no.
Tam jesteś pod ziemią, że oni tam stoją?
Pies jebany.
No jednak przewaga zrobiła chyba swoje tutaj.
Jak tam się dostał jedyneczkę?
<laughs> Się dostała jedyneczkę.
On ma długo w dramie tutaj już.
Jeszcze Bitcoin Space on. Dobra, nie będziemy tego oglądać, bo to nic ciekawego się tu nie dzieje. Postrzelają się przez trzy sekundy i tyle. T X siedem pięć trzy. Za dużo tu nie mam nic do gadania. cztery dni grania, jedno ostrzeżenie. Chyba normalny gracz. Ale sprawdźmy sobie kogoś, kto jest teraz się zalogował. Seftiego znam. O G Cash. Co ziomek robi? On się preloguje, ale zaraz go sprawdzimy. Jeżeli to jest nowy gracz, to jest opcja. Nie, dwadzieścia dwie godziny. Że coś będzie głupiego robił i może taką sobie po prostu zbanujemy. Mm, strzałę widzieliśmy dzisiaj już. Tu ktoś jest nam, to jest ten ziomek Morty, on tutaj na tym medyku z nimi. Mm. Tych wszystkich znamy. S Q N, tego nie widzieliśmy chyba dzisiaj. O sobie leży. Okej. No nic się zbyt... O, to jest ten sam ziomek też tej akcji właśnie widziałem, że jest... Jak miałem kilometry napisane, to się zorientowałem. X P Kacek. Jasiu, to jest ten łysy typ? Nie. Ta, to jest ten blondynek. Dzisiaj oglądałem streama u Sarilowa i każdy mówi, o Jasiu, Jasiu, Jasiu. To to jest kurwa Jasiu. dwa trzy kilometra, dwa trzy klem. Lewan Golski. A co to kolega robi? Niech się jeszcze raz zbije tak. Ja nie wiem, czy to jest deskorolkę ma, co tu się odpierdala? A zróbmy info. T X siedemset pięćdziesiąt. Jeżeli to jest nowy gracz, piętnaście minut. Dobra, patrzcie, coś się odpierdoli. Zresztą damy mu chwilę. Zaraz go zbanuję. Ale trafiliśmy na chyba pierwszego, jedynego bana. A nie, bo jeszcze jednego dałem za V D M, temu ziomkowi co tam odpierdalał. Uuu, jak fajnie. Dobra. Wjeżdża w miasto, więc żeby y, ludzi nie denerwować. Permanentne
Siemanko.
aksy.
Cześć, kurwa.
<clears throat> I tyle. Fajnie się odezwał w ogóle, aczkolwiek jeżeli będzie chciał się odbanować i powiedzieć, że nie ma haksów, to po tym odcinku, co widzieliśmy, to chyba jesteśmy wszyscy w stanie powiedzieć, że jednak ma.
Nic. Co mogę powiedzieć? dwadzieścia trzy minuty około odcinka będzie. Coś trzeba będzie wypikać, coś trzeba będzie przerobić, coś trzeba będzie wyciąć z tego. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli byście chcieli drugi odcinek, żeby pojawił się, to jesteśmy w stanie to zrobić. I każde pięćdziesiąt lajków pod tym filmem to są dodatkowe końce dla was, więc warto zostawić tego lajka. Ja również zapraszam do siebie na Kiku. Na Kika, przepraszam. Na Kika, gdzie również są losowania. Są tam limitki, końsy, różne rzeczy na Rivi da się wygrać. Linka będziecie mieli wszystko w opisie. Jeżeli ktoś z was był na odcinku i ogląda na YouTubie, może napisać komentarz, przypnę serduszko. Życzę miłego wieczorku. Do usłyszenia w następnym i cześć.